Poznajcie Iwonę i Adama, których połączyła miłość do fotografii na portalu MyDwoje. Oboje mieli za sobą różne życiowe doświadczenia, ale wspólna pasja stała się dla nich mostem do nowej miłości. Iwona, artystka z duszą romantyczki, od zawsze marzyła o tym, by znaleźć kogoś, kto podziela jej zamiłowanie do uchwytywania piękna świata. Adam, pragmatyczny, lecz pełen ciepła informatyk, szukał towarzyszki, która zrozumie jego fascynację detalami i perspektywą. Ich pierwsze wiadomości na MyDwoje były pełne entuzjazmu i ciekawości. Rozmawiali o ulubionych technikach i fotografach, dzieląc się swoimi portfoliami. Pierwsze spotkanie miało miejsce w malowniczym parku miejskim, gdzie razem fotografowali zachód słońca, odkrywając, że światło może być tak magiczne jak uczucie, które zaczynało między nimi kiełkować. Z czasem wspólne wypady z aparatem stały się rytuałem, a ich relacja nabrała głębi i autentyczności. Razem stworzyli rodzinny album pełen wspomnień, który stał się symbolem ich nowego życia. Jeśli chcesz poznać więcej takich inspirujących historii, skomentuj poniżej swoje doświadczenia z randkami online i zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij na link, aby dołączyć do MyDwoje i rozpocząć swoją przygodę miłosną.